Witam wszystkich w kolejnym odcinku z serii Od Frajera do Farmera. Yy, Wraz tutaj z Piwusem. Przywitaj się.
Tak, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie.
No, w dzisiejszym odcinku będziemy zaczynać sianokosy, gdyż będziemy kosić tą całą łąkę, a jak możliwe nam bardzo szybko to zajdzie, gdyż mamy, no, yy, pokażę wam zaraz ile, jako metrowe, bo nie pamiętam, mamy dwanaście przecinek trzy metra kosiarki z tyłu, więc jest to kawał kosiary. Yy, I po, no, jak nam to szybciej zajmie, to od razu sobie połowę pola przetrząśniemy, tak? A zgrabiać to nie wiem, zobaczymy, jak będzie, czy będzie to w następnym odcinku, czy będzie to w, y, poza odcinkiem zrobimy. Tak więc myślę, że my możemy już wsiadać do klasa, to znaczy ja do klasa, a ty do Fenda i zaczynać robotę.
Dobra.
Chcesz coś jeszcze powiedzieć widzom?
Jeżeli seria wam się podoba, zostawcie koniecznie łapkę w górę oraz suba na kanale, będzie nam bardzo miło.
A ten klasykiem leci.
No tak, co? Normalne.
A nic. No wycofaj se najlepiej.
No czekaj, czekaj, no ja muszę teraz...
Ej, podwoiłeś się mi.
Tak?
No i siedzisz se w ciągniku i jeszcze tak jakbyś przy ciągniku stał. Czekaj, stój jeszcze stoisz.
Aha. No to coś się, coś się, coś się popsuło, ale okej.
No widzowie będą widzieć.
Dobra, teraz mogę sobie już ten tył rozłożyć, tak?
Dokładnie.
Mm, rozłóż.
To kawał kosiary jest.
O człowieku, jak to leci.
To dwadzieścia dwa na... O, to szybko zrobimy, pani.
Oho. Oho, czekaj, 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 bo znowu lagi mam i mi sam ciągnik jedzie do przodu.
Kłopoty Najmana.
Czemu on mi nie chce? Ale to jest uciążliwe.
Ja już tu pasek kończę, a chłop nawet nie wystartował.
Dobra. No, bo miałem, miałem lagi, no co miałem zrobić?
Dobra, tam nie zwalaj na te lagi, tak? Sam, sam mówiłeś, że w Polsce internet jest zajebisty.
Jakoś... No to ty masz, kolego, internet z drewna niestety, bo to jest twój serwer. Ja się z tobą łączę, nie ty ze mną.
No to akurat prawda. To jest akurat prawda, ale ja lagów nie mam, więc jest dobrze.
Ty, ale poczekaj. A ta z przodu musi działać, czy nie?
<laughs> A ty jesteś głupi czy głupszy?
No nie wiem, ale po co ta z przodu, skoro jakby z tyłu się robi? Nie rozumiem.
No bo jak jedziesz, to byś zostawiał taki pomiędzy podciągnikiem, by zostawał ci taki pasmo trawy, wiesz?
Mhm, no faktycznie, prawda, zostawiłem taki pasek.
No właśnie.
Oj tam.
Tak se dookoła objedziemy, nie? Jak już ci mówiłem.
Dobra.
Nie ma o czym za bardzo gadać na tym <laughs> odcinku trochę. Trochę przycina czasem. Pozdro.
No, ścięło w taki sposób, że ja byłem, um, kurde, z metr dalej, znaczy metr wcześniej, a mi już trawa z przodu zaczęła znikać.
<laughs>
Że nieźle.
No dobrze jest. Oj. Coś ladży, coś ladży. Ludzie siedzą na tym internecie, nawet naprawdę, nawet te dzieci teraz to ino w tych internetach i w telefonach siedzą. Poszliby na, na pole, w sensie na, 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 na dwór, jak ktoś inny mówi. Ten, pobiegali sobie, nawet w tę piłkę pograli, rowerem się przejechali i tak dalej. A nie ino w tych telefonach siedzą, no nie?
Albo nagrywają filmy na YouTube.
No, są takie kidosy, nie? Nie znam ani jednego, ale... Ale okej.
No, ja może znam kilka. Kurde, zosta- ale mnie to... O jest, dobra. Tragedia, będzie trzeba to jeszcze raz przejechać.
A, bo ty jeździsz tak, dobra. Ja dookoła jeżdżę.
Pozostawiałem tam, bo mnie wycina normalnie co jakiś czas.
Dobra, tam trochę może zostać, nie? Mnie też tak wycina troszkę. Tam wiesz, trochę może zostać. A ty dalej stoisz tam na wjeździe do pola.
No, to jest mój zły brat bliźniak. On się przygląda, co my robimy.
To jest, to jest ten, twoja dwu, twoja dwu, druga osobowość.
No, dwubiegunówkę mam, dlatego tak to wygląda.
A ty nie umiesz podnieść kosiarki, jak nawracasz?
A po co?
<laughs> Zobacz, co jest za tobą. Wiesz, jak to wygląda?
Daj spokój. Dobrze to wygląda.
<laughs> Zajebiście.
Mi się podoba. Nie czepiaj się.
Teraz już normalnie będziesz zawracał.
Przecież jak ja miałbym... Miałbym się zatrzymać, podnieść to do góry i zakręcić i opuścić to człowiek. A tak to będzie więcej trawy najwyżej.
No połowa tego pola idzie na siano, a druga połowa na kiszonkę. Więc no. Ja będę zgrabiał, ty będziesz belował.
Okej. Okej.
Chyba że prasy nie będziesz ogarniał, no to wiesz. Dam ci grabki i będziesz latał.
Nie no, chyba... Chyba raczej nie ma w tym nic ciężkiego do ogarnięcia. Tak przynajmniej mi się wydaje.
I jak se włączysz, że samo będzie się wyładowywało, to nic. A tak to będzie musiał, musiał się zatrzymywać co, co tam ileś, nie? Żeby ja już się belka napełni.
No teraz to powiem ci, internet to tra- tragiczny mam.
Dobra, idzie całkiem sprawnie.
Tak ci trochę wycina, nie? Znaczy ciebie nie, ciebie dobrze słyszę, nie? Tylko mi gierkę czasem przycina. Ale damy radę.
No. Szału nie ma, ale nie jest też najgorzej.
No, jak chcesz, to możemy zrobić coś pod content na odcinku.
To znaczy co na przykład?
Nie wiem, odpalę sobie kartę walk na telefonie i będziemy typować sobie fejma.
Chcesz typować Fame M M A?
A możemy, no co?
A kiedy jest ta gala? trzydziestego pierwszego sierpnia chyba, tak?
Tak, dokładnie. Ja se muszę wtedy pay-per-view kupić.
Na Narodowym.
Od dziewiętnastego jest sprzedaż, więc trzeba oglądać.
Mhm.
Bo ostatni raz oglądałem Fame dziewiętnaście bodajże. Uważaj, bo ja jadę tym pasem.
No to kolego, musisz się usunąć z tego pasa.
Ja mam mocniejszy ciągnik, chcę ci przypomnieć. Bodajże.
Dobra, to robimy czołówę, no. O, jeszcze jak mi wytnie, to już w ogóle coś czuję, że jaja będą.
O, podskoczyłeś?
Aha.
Przepycham cię, dobra. Siła klasa. A ty masz cztery na cztery?
Czy ale ja odpuściłem gaz też w pewnym momencie, więc pewnie dlatego mnie przepychasz, bo ja już nie mogę się zaprzeć nawet.
No to sadek.
Dobra, cofaj. Ja jadę w drugą stronę. No. Ja mówię tak, jadę w drugą stronę. Co robi Fexo? Jedzie w tą samą stronę, co ja, dokładnie tak.
<laughs> No i git. Źle nie jest.
No i git. Nie ma źle, jest tylko gorzej.
Oj, tak, nie, proszę nie mówić, tak, proszę tak nie mówić. Bo się obrażę.
Dlaczego? Za co miałbyś się obrażać, jak nie powiedziałem nic złego nawet?
<laughs> Za nic.
Czekaj.
Co?
Miniaturkę i zapomniałem sobie kamery włączyć, więc sorry widzowie. <laughs> Połowę, połowa odcinka jest bez kamery, bo dopiero teraz ogarnąłem.
Czekaj, że co?
Bo jak robię miniaturkę, to ja muszę kamerę sobie wyłączać i mam to pod przycisk ustawione i zapomniałem włączyć i jest połowa odcinka bez kamery.
No, no, no. No. A tam. A tak przez chwilę to cię dziwnie było słychać, abyś się helu nachlał.
No tak, bo tak jest jak przełączam okna, w sensie wiesz, jak muszę wyjść do O B S-a, nie?
<clears throat>
I gra się minimalizuje.
Dobra.
A ja tam takie, ja tam takie piękne rzeczy na początku pokazywałem i nie będzie tego widać, no cóż.
Aj, żałuję chyba, żałuję. Będę tego chyba żałował, że sam tego nie zobaczę.
No, szkoda.
No. Ale tak, lecimy z typowaniem, nie?
Ale już jesteśmy. Okej, jak chcesz, to możemy zrobić.
Pierwsza walka, Bątkowski versus Poli-, Polish Zombie i to jest bodajże w czym? To jest boks, małe rękawice. Czyli formuła tak jakby moja, bo tylko że ja bym sobie wybrał duże rękawice, tak. Ja typuję Polish Zombie.
Mhm.
Przez doświadczenie, bo nie wiem, kim jest ten Bątkowski.
Ja chyba... Ja, ja chyba też, bo nie wiem, czy Filip Bątkowski, tak? On ma Filip?
Chyba tak.
Nie wiem, czy, czy on gdzieś tam coś robił, kiedyś się bił, czy nie.
Ja też nie wiem. A ten.
Nie jestem, nie jestem w stanie tego sobie przypomnieć, a wiem, że no jakby Marcin Wrzosek, no to jest wiadomo, nie?
Wrzosek się w K S W bił. Bodajże.
No.
No to następna walka.
No i też on jakby jest, jest dobrym zawodnikiem, to nie ma co, no mi się wydaje, że Wrzosek tak samo.
No jest dobry. No, no to następna walka Big Woman, czyli Paweł Tyburski, tak? On ma chyba Paweł ten brat. Versus Norman Stormin Parke. I uwaga, walka była zakontraktowana w boksie K jeden i M M A, czyli trzy rundy porówne, ale bodajże na ostatnim cage'u, czy na, na pierwszym cage'u do tej, do tej gali był, była zmieniana bodajże formuła i jest teraz K jeden, tylko K jeden. A jak będzie, to nie wiem, więc no nie wiem, ja bym stawiał dalej jednak na Stormina.
Mhm.
A ty?
Tak, no Norman Parke.
Bo Norma, ja według mnie Norman Parke dlatego, że on się bił też w U F C, ma, wię-, ma więcej doświadczenia i ogólnie, ale Pa-, Pawłowi trzeba akurat przyznać, że on ma waleczne serce według mnie, nie?
Co by, co by nie było, Norman ma doświadczenie.
To mu trzeba przyznać.
E, Paweł nie jest złym zawodnikiem, Paweł jest wręcz bardzo dobrym zawodnikiem, bym powiedział.
No nie jest. Jak na friki to jest zajebisty.
Z tym, że no jednak nie wiem, czy z Normanem dałby radę. Ale to zobaczymy, przekonamy się już trzydziestego pierwszego sierpnia.
Ale wiesz. Dokładnie. Kupujcie pay-per-view z kodem Fexo siedem siedem siedem. Nie no, to akurat żart.
Nie kupujcie, nawet nie, nie ma takiego kodu. <laughs> Nie łudźcie się.
I ten, następna walka to
Jak ty, jak ty możesz tak oszukiwać ludzi, że jest jakiś kod w ogóle zniżkowy?
na GeForce Skinsie mam.
Wcale go nie ma.
A ja mówię wtedy, że to są żarty.
Aha, no na Ćwierćkinsie.
No ale dobra.
Aha, okej.
Pominiemy sobie turniej na razie, bo turniej sobie na-, jako ostatni obstawimy swojego faworyta.
Okej.
I kolejna walka, według mnie naj, najlepsza z całej gali. Kieras versus Crazy, Dawid Załęcki Crazy, bodajże on ma Dawid. I to jest boks, y, małe rękawice bodajże.
No tak, tak.
No tak, małe rękawice z tego co widzę. Więc no ja typuję Kierasa. Z tego co widziałem na tym, y, na fejmie wleciał taki vlog, y, dzień z Kierasem i mocno trenuje. Tak, no widać po tym, po wynikach z tego takiego urządzonka, co tam se trenuje i tak dalej. A co widziałem urywki na TikToku i tak dalej, jak trenuje Dawid Załęcki, podejrzewam, że on oczywiście żartuje sobie, y, y, na tych całych storkach i tak dalej i naprawdę trenuje inaczej, ale według mnie y, Kieras, nie? Team Bungie.
No ja z sympatii obstawię Kierasa. Po prostu nie wiem, który, nie wiem, nie wiem, który z panów jest lepszym bokserem, aczkolwiek wydaje mi się, znaczy, hmm, wydaje mi się, no mówię tak jak powiedziałem, a mówię tak jak powiedziałem.
No tak jak i ja.
Tak masło maślane. Kieras, po prostu, tyle w temacie. Nawet jeżeli nie wygra, to i tak nie będzie mi jakoś z tego powodu smutno. Jest debiutantem. E, Crazy miał już okazję pokazać się kilkukrotnie na różnych tam galach i tak dalej, więc zobaczymy, jak to się skończy.
Dokładnie. I jak to, jak to mawiał Kieras, będzie to jego jedy, pierwsza i ostatnia walka we frikach. Z tego co mówił na pierwszej konferencji. Gdyż konferencję oglądałem.
No tak, a, a z tego, a z tego co wiemy, to akurat właśnie ekipa Bungie to trzyma się tych swoich postanowień bardzo mocno, więc może tak być, że to będzie pierwsza i ostatnia waleczka jego.
Uwaga. No. Lecimy następna walka. Co?
Mhm.
No to tak, następna walka to jest Marta Linkiewicz, chyba on, ona tak ma. Linki Master versus yy, dokładnie, Karolina Owcarz, Ow, Owczarz.
Mhm. Karolina Owczarz.
O, Owczarz. Yy, warto wspomnieć, warto przypo- powiedzieć, że o, Karolin, pani Karolina bodajże bije, czy biła się w K S W.
Mhm.
Więc jest to według mnie wielka szansa Marty yy, na pokazanie, na pokazanie, że coś jednak potrafi po ostatniej porażce z Fejmu osiemnastki, na którym walczyła wraz z, z Brodnicką, bodajże. Tak, bo nawet to oglądałem, pamiętam, oglądałem osiemnastkę. Więc yy, ja stawiam yy, panią Karolinę.
Nie, ja tutaj kolejny raz pójdę z sympatią i dam swój głos na Martę Linkiewicz, ponieważ ja jej kibicuję. Mm, Na początku, gdy ona przychodziła do federacji, to dla mnie to był dziwny ruch ze strony organizacji, ale po tym jak się zaprezentowała już kilkukrotnie i pokazała tę swoją metamorfozę, pokazała to, że jej zależy, że jednak faktycznie trenuje do tych pojedynków, to według mnie myślę, iż Marta może mieć swoją szansę, chociaż ja bardzo, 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 bardzo mocnego przeciwnika.
No przejęła się.
Dotychczas chyba najmocniejszego, jakiego mogła mieć.
Nie wiem, według mnie ona, ta przeciwniczka stoi według mnie, to, no tak, no zawodowo, no nie, stoi obok Ewy Kleo Brodnickiej, nie? Bo jak wiadomo, to Ewa Kleo Brodnicka miała tam pas w boksie jakiś, tam W B O czy tam W B I, nie wiem.
Mm.
Nie powiem wam jakiej organizacji, ale miała. Więc tak, pojedziesz sobie na gospodarstwo. Czy jego wywali...
Mhm.
No, no myślałem, że cię wywaliło. Pojedziesz na gos...
Nie, jestem, ja cię słucham.
Pojedziesz na gospodarstwo, odstawimy maszyny i pojedziemy po przetrząsarki, gdyż już kupiłem w międzyczasie.
Dobra. Gdyż już kupiłeś, okej.
I teraz powiemy, e, obstawimy sobie następny pojedynek, e, a mianowicie pojedynek, który jest rewanżem. E, mianowicie Amadeusz Ferrari Roślik versus e, Szczurek, czyli nie wiem jak on tam ma na imię i na nazwisko.
To jest ten, czekaj. On w boksie się bije i przegrał ostatnio, swoją passę przerwał. Kamil Łaszczyk chyba.
Mm.
Łaszczyk, no.
A, no.
Łasz będzie to rewanż, również w M M A. I jak, powiem tak, jak Ferrari się przyłoży do treningu, wygra on. Bo wiadomo, no doświadczenie w M M A on ma większe. Lecz jak będzie tak jak ostatnio, czyli na Fejmie siedemnaście, gdzie Ferraro, Ferrariemu brakło kondycji na ostatnie kilka sekund, można by tak powiedzieć, i sędzia przerwał walkę, no to wygra wtedy Szczurek, tak? Chyba że Szczurek się mocno przygotuje i będzie y, nastawiony na to, że y, na te ciągłe obalenia i tak dalej, nie?
Mhm. Ja jedyne co mogę powiedzieć to, że tej pierwszej walki nie widziałem.
Ja widziałem, bo jest w Free Fighcie.
Mm, Słyszałem, że tam jakaś...
Ona jest w Free Fighcie.
Słyszałem, że jakaś tam kontrowersja była odnośnie tej walki, że ktoś tam coś tam za szybko przerwał, coś tam się już wydarzyło.
Sędzia. Podejrzewam, że chyba Jarosz.
Mm, nie wiem, jakby... Jak będę oglądał, to zobaczę ten pojedynek. E, czy Szczurek ma szansę w M M A z Amadeuszem? Myślę, że ma, ale to też zależy od tego, jak się przygotuje.
Każdy ma jakieś szanse.
Myślę, że to zależy od tego, jak się przygotuje. No pięściarsko myślę, że Kamil Łaszczyk stoi bardzo dobrze i tutaj nie można mu nic e, odebrać, aczkolwiek no jednak bije się z królem wiatraków i z niekwestionowanym mistrzem tutaj um, teatralnym, jeżeli chodzi o fame, bo mam wrażenie, że robienie show to jest drugie hobby jakieś Amadeusza, oprócz tego, że jeszcze trenuje sobie coś tam i, i, i wyjaśnia influencerów na Instagramie.
Dokładnie.
Więc no nie wiem, jestem ciekawy tej walki, ale też nie, nie, nie elektryzuje mnie ona jakoś mocno. Są ciekawsze pojedynki na tej karcie na pewno. Więc jakbym miał obstawiać, obstawiłbym Kamila Łaszczyka.
No są. No to tak jak... Nie, ja czekaj, ja postawiłem, że jak się, jak się przygotuje, to będzie Ferrari, a jak nie, no to będzie Łaszczyk, nie?
A ja mam... A ja też mam zgrabiać, czy ja miałem zbierać już, bo nie rozumiem.
No to ty masz tą samą maszynę co ja, no to będzie przetrząsać.
Ja...
Przetrząsać będziemy.
No.
No.
Okej.
Y, więc tak, kolejny pojedynek, bo sobie ominiemy półfinał y, turnieju.
<clears throat>
Będzie y, Gimper versus Bestia z Tokio.
Gimper. Tutaj jakby, sorry, że wetnę ci się w słowo, powiem po prostu, że Gimper, tyle w temacie.
Ja... No ja akurat... Y, bo to będzie debiutancki, debiutancki pojedynek Bestii z Tokio. Nigdy go nigdy nie widziałem nigdzie, ani go nie kojarzę, więc no według mnie Gimper, Gimper ma szansę zrobić, by swój, mój, by jego rekord y, był jeden dwa niż zero trzy. Są na pewno na to większe szanse, gdyż no doświadczenie ma, no bo będzie po raz trzeci wychodził do oktagonu, tak?
Mhm. Mhm. Jakby Nie wiem, czy Krzysztof Gonciarz jest w stanie zagrozić Gimperowi, tak szczerze.
Też mi się tak wydaje. Choć może być gabarytowo od niego większy, no, w sensie wyższy. I to, to dużo daje według mnie, bo daje zasięg.
Mm,
Choć oni się, panowie się biją w jakiej?
no okej, ale
W boksie oni się biją. No to zasięg będzie miał.
jak, jak będzie miał... No będzie miał zasięg, ale jeżeli nie będzie umiał go wykorzystać, to po tym zasięgu tak na dobrą sprawę.
No. Bo może y, bić się z nim tak, że będzie go trzymał po prostu na dystans, nie? I to przetrwać te trzy rundy i decyzją sędziów, decyzją sędziów na większą ilość uderzeń trafionych i tak dalej, nie?
No może różnie się skończyć, ale ja tak jak powiedziałem, wtedy się tego trzymał Gimper po prostu i tyle.
Ja też Gimper, nie? I teraz e, trochę będzie odstęp od tego całego postawiania, gdyż będziemy przewracać tyle, ile ja sobie tutaj przewrócę, więc ty tam przewracaj sobie do tego momentu, dopóki nie dojedziesz do mnie, nie? Wiesz, o co chodzi?
Mhm, mhm,
No. Więc lecimy drug-, y, przedostatnią walkę, czyli co-main event. Jest to drugi co-main event y, walki, gali znaczy się, y, w którym zmierzy się Krzysztof Diablo Włodarczyk wraz z Jarkiem Paszą Bicepsem. Y, I to formuła miała być M M A, ale z tego co wiem i z tego co widziałem na ostatnim cage'u, Diablo y, dostał jakiegoś urazu nogi i on po prostu nie może się bić bez butów, nie? Czyli M M A odpada i bodajże będą się bili w boksie.
mhm.
Nie wiem, czy to będą małe czy duże rękawice, ale no jednak według mnie doświadczenie bokserskie może dać przewagę yy, Krzysztofowi i
W boksie, a nie w K jeden?
w boksie, jak w butach w K jeden.
No nie wiem, stary, widziałem taki poje- takie pojedynki, gdzie nawet w M M A Mariusz Pudzianowski miał buty, gdzie walczył z Marcinem Najmanem, także ja bym tutaj, wiesz,
No to nie wiem. Ja słyszałem, że oni będą się bić w boksie, nie? A jak będzie, to nie wiem.
no jeżeli to jest, no jeżeli to jest boks, tak jak mówisz, to jest to totalnie bez sensu, bo Jarek nie jest bokserem, a z kolei Krzysztof Włodarczyk jest bokserem, więc tutaj mm, trochę jest to idiotyczne, no ale jeżeli, jakby ja, ja wiem, jakim Jarek jest tutaj e, człowiekiem i wiem, że on się nie, ba- nie boi tego, że Diablo jest po prostu pięściarzem i wychodzi do niego tak czy siak, ale jednak fajnie, gdyby to było w M M A, nie?
Dokładnie, bo to jest... Yy... No.
Bo wtedy oboj, obaj panowie byliby na podobnym poziomie, mam wrażenie.
No. Znaczy Jarek yy, miał już bodajże jedną walkę, czy dwie. Z... Yy, jedną miał na pewno z Owcą z W K. Na High League'u którymś, a drugiego przeciwnika nie pamiętam.
No, no.
I on ma bodajże rekord jeden jeden.
Nie? Nie jeden zero.
A to nie był pierwszy High League, kiedy oni się tam bili?
Yy, nie powiem ci, bo High League'a nie oglądałem i ogl- no na razie nie ma, więc oglądał nie będę.
Jarek, Jarek walczył z Owcą na pewno i walczył z Marcinem Dubielem.
Tak, z Owcą W K. No tak, z Marcinem Dubielem przegrał w M M A, a z Owcą wygrał.
Mhm.
No i ja to powiem tak, jak to będzie w M M A, stawiam na Jarka, a jeśli to będzie w boksie, no to według mnie, no bez szans tutaj Jarek będzie i stawiam na, no Krzysztofa, nie?
Mhm. Nie, no jeżeli to jest boks, ja bym bardzo chciał, żeby Jarek tutaj wygrał to, ale jeżeli to jest faktycznie boks i tak dalej, to wydaje mi się, że jednak nie będzie miał zbytnio szansy, ale i tak postawię na Jarka mimo wszystko, bo biceps is always with you, my friend.
I uwaga, no, no ja tak jak i ja. Jarek Pasza, runda nasza.
Dokładnie.
No. I lecimy, już przeszliśmy y, tym, no, nie wiem, odcinek będzie może miał prawie pół godziny, ale to nic. E, do main eventu, który będzie w boksie i jest to pojedynek y, Kasjusza Don Kasjo Życińskiego i Tomasza Górala Adamka. I teraz chcę, żebyś ty się wpierw wypowiedział, a ja po tobie.
Kasjo i, i Adamek. Hmm. Myślę, że tak czy siak, jeżeli miałbym wybierać swojego faworyta, pomimo iż Kasjo jest dobrym pięściarzem, to jednak doświadczenie Tomasza Adamka przeważy w tym, w tym, w tej walce, w tym, w tym zestawieniu i to Góral wyjdzie zwycięsko. Pomimo iż nie sympatyzuję zbytnio ani z jednym panem, ani z drugim, bo są mi obojętni. Tak jednak no, mamy wielokrotnego mistrza świata, tak, jeżeli się nie mylę, na tak naprawdę Kasjusza, który mógł osiągnąć duży sukces na arenie, powiedzmy tutaj, nie wiem, czy polskiej, czy europejskiej, czy w ogóle międzynarodowej, jakiejś tam większej.
No. Ogólnie mógł, nawet mógłby być chyba bokserem olimpijskim, według mnie.
No właśnie, to nie wiem, a tak, no, ale to już jest jakby jego sprawa, mnie to tam totalnie nie jest to, nie, nie jest, nie jest to moja sprawa, ale no tak, Adamek, po prostu Adamek.
Tego nie wykorzystał po prostu. No i ja teraz powiem.
Doświadczenie, yy, doświadczenie, doświadczenie, jeszcze raz doświadczenie.
Tak.
Myślę, że nawet show, które Kasjo zrobi gdzieś tam dookoła i nawyzywa i tak dalej. Adamek ma też swój ten taki stoicki spokój, pomimo że on coś tam szczeka, to Adamek już ma swoje lata, on sobie odpuszcza, macha ręką. On po prostu, tak jak mówi, wychodzi zrobić robotę i idzie do domu.
On tam jest, by zrobić kontrakt i zarobić pieniądze i tyle.
Tak, no on, on idzie, wiesz, wykonać swoją robotę i ma w dupie tam, czy ktoś do niego krzyczy, czy ktoś go wyzywa, czy nie. To totalnie nie jest jego świat. On tylko idzie, robi swoje i zgarnia za to dobre pieniądze.
Jak on to mawiał, krzyczy to dziecko.
Proste.
No.
I ja tutaj potwierdzę oczywiście słowa, które powiedział Piwus, gdyż no według mnie mm, no słynne słowa Adamka, czyli i słynne kombinacje, czyli e, jab, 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 cross i tak dalej, e, zrobią robotę i Adamek wyjdzie zwycięsko z tego pojedynku, więc stawiam na Adamka. Mm, też bardziej lubię Adamka od Kasjusza, gdyż jakoś osoba Kasjusza mi nie, przysia- nie przypada mi do gustu. Yy, I no po prostu stawiam na Adamka, tak? Czyli nasze typy się praktycznie zgadzają w większości, nie?
Mhm, no można tak powiedzieć.
I ostatnie typowanie, czyli kto wygra wielki turniej w klatce rzymskiej pul, o puli dwa miliony sto tysięcy złotych. Yy, będzie, i to jest w M M A. Wymie- wymienić ci, kto będzie walczył, czy mniej więcej znasz?
Mm, no z tego co wiem, to Piotrek Szeliga tam jest, jest Tazi teraz, jest y, Max Wiewiórka.
To ja ci powiem. Szeliga, Wiewiór. Tak, i powiem ci od razu zestawienia. Szeliga bije się z Wiewiórem w pierwszej rundzie, potem Tybori się bije z Zadymą, Alan bije się z Tańculą i Grek bije się z Tazim.
Mhm. Mhm. Aha, czyli to tak wygląda.
Tak.
No nie wiem, dla mnie mm, faworytem jest na pewno Max Wiewiórka,
Dla mnie też. I Grek.
ale też jest wielu...
Grek też jest bardzo dobry w M M A.
Ale też jest... Czekaj, bo po co ja to, ja, po co ja tym jeżdżę? Muszę to złożyć i wyłączyć w ogóle.
Na gospodarstwo przyjedź teraz.
Eee, Okej. Mm, czy ktoś oprócz Maxa Wiewiórki mógłby jeszcze tam... Czekaj, w którą stronę było to gospodarstwo? Aha, tam. E, czy jeszcze ktoś mógłby tutaj zwyciężyć? No myślę, że chociażby
Grek. Grek z Twittera.
Grek, no bardziej...
Według mnie on jest, on jest dobry w M M A. On miał dwie walki stoczył i no jedną walkę z Szeligą, więc jak yy, Grek będzie z Szeligą się bił, to do tego raczej nie dojdzie.
Bardziej... Mhm.
Chyba że będą obydwaj panowie w finale, no to według mnie Grek wygra. Choć wiadomo, no to jest klatka rzymska, a klatka rzymska ma, no jest mniejsza od, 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 kurde, od oktagonu i to dużo, więc no robi robotę też, nie? Nie będzie uciekania.
Dobrze. Mm, oj, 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 ale tu gdzieś się wbiłem komuś na podwórek. Em, dla mnie faworytem, tak jak już powiedziałem, na pewno Max Wiewiórka, a drugim, em, drugim moim faworytem byłby Tybori, bo tutaj,
Dla mnie też. Też. Tylko że to jest Piotr Tybori, nie Paweł. A według mnie Piotrek jest lekko gorszy, ale no on też coś tam umie, nie? Trenują, trenują obydwaj u Szyszki, więc no
znaczy, nie wiem, tak ciężko, ciężko jest mi się wypowiedzieć, a, ale no nie ma tam, no co, no Piotrek Szeliga, który ostatniej walki miał tylko w boksie, Tańcula, który jest średni,
z Wiewiórem, z, Wiewi- z Grekiem miał w M M A i przegrał Szeliga.
no to, no, no, no to na, no widzisz, no ja nawet nie pamiętam tych walk, które on stoczył, bo były po prostu mierne w mojej ocenie.
Dokładnie.
I on chyba, on chyba też sobie zdaje z tego sprawę, że były słabe i musi się jeszcze mocniej przygotować pod to wszystko, żeby, jeżeli, jeżeli faktycznie myśli o wygranej tego turnieju. E, Alan, Alan też ostatnio bardziej takie, myślę, pojedynki pod show prowadził niż, znaczy miał.
No. Nie tam.
A gdzie?
Yy, nie wiem, tu możesz do szopy wjechać albo za silos. Ja postawiłem za silosem.
Poczekaj. Dowiadę sobie do stodoły. Um, no, Greg stoczył tak naprawdę jedną walkę, Tasi też tylko jedną walkę stoczył.
Dwie.
Dwie stoczył Greg?
Z maślaną i z szeligą. Tym od kontentu siłownianego.
A to nawet
Maślana.
z Maślaną to nawet chyba nie pamiętam tej walki.
Takiej z TikToka. Na Fame Reborn bodajże?
Ja tak wjadę? Oj, chyba mogę tak nie wjechać.
Chyba nie bardzo. No ale no według mnie nie ma tutaj jednogłośnego zwycięzcy, w sensie faworyta. Yy, no bo jest dwóch, no według mnie świetnych parterowców, którymi, którym jest Wiewiór i yy, którym jest yy, Grek.
Mhm.
O, ale Tańcula ma też jakby lekkie doświadczenie, bym mógł tak powiedzieć, w klatkach rzymskich, gdyż stoczył dwie albo i trzy nawet, które wygrał oczywiście. Więc jakbym miał stawiać, to bym tej walki nie obstawiał. Ale według mnie faworytem jest Max Wiewiórka i Grek. No i Tyburski opcjonalnie.
Nie wiemy, nie wiemy jak to się, nie wiemy jak to się potoczy. Miejmy nadzieję, że nasze typy się z, ym, zgodzą, że tak powiem. Znaczy, no wiesz, o co mi chodzi, że będą po prostu prawidłowe.
Dokładnie.
O to chciałem powiedzieć, bo się delikatnie zaciąłem. Nawet już nie wiedziałem, co zrobić z tym ciągnikiem w pewnym momencie, jak zacząłem cię słuchać, zacząłem iść dookoła jak kretyn. Więc tak, no wszystkim panom życzymy powodzenia. No i co, nie pozostaje nam nic innego, jak chyba zakończyć odcinek i się z wami pożegnać.
Dokładnie, więc widzowie, zostawcie łapkę w górę, komentarz oraz oczywiście subskrypcję z dzwoneczkiem. Chyba że to już robicie, no to sprawdźcie tylko, czy macie dzwoneczek. I my się będziemy żegnać do następnego.
Koniecznie.
Trzymajcie się, cześć!
Pa, pa.